Dzień dobry, witam, pozdrawiam z Ełku, historycznej stolicy Mazur. Szanowni Państwo, Ełk jest bardzo zwartym miastem, miastem kompaktowym. Dzisiaj pojęcie Smart City, miasta inteligentnego jest bardzo, bardzo popularne, ale nie wiem, czy w tłumaczeniu polskim miasto inteligentne oddaje w pełni to, co ono faktycznie oznacza. Miasto inteligentne to miasto, które zarówno wdraża różnego rodzaju rozwiązania, ale ma szereg wyzwań. Chciałbym zwrócić uwagę na kilka z nich. Po pierwsze, chciałbym zwrócić uwagę na wyzwanie. Czy to się wyświetla w tej chwili? Mam pytanie. Tak, doskonale. Po pierwsze, chciałbym zwrócić uwagę na wyzwanie, jakim jest wspomaganie transformacji w kierunku cyfrowej gospodarki. Tym rozwiązaniem jest Smart City i Smart City 3.0. Podkreślę 3.0, co jest bardzo istotne, o tym jeszcze będę mówił. Ale z drugiej strony ogromnym wyzwaniem jest niski poziom cyfryzacji urzędów gmin, urzędów miast, ale także innych jednostek, starostw powiatowych, czy nawet urzędów marszałkowskich. Tutaj widzimy kilka rozwiązań, o których będę szerzej mówił, w zakresie poprawy poziomu cyfryzacji polskich samorządów poprzez uporządkowanie systemu prawnego, na które my jako samorządy nie mamy wpływu. Na to wpływ ma parlament, który często zajmuje się też innymi sprawami, nie widząc tutaj konieczności wdrażania pewnych zmian, które my jako samorządy postulujemy, i stworzenia pewnych standardów. Za te standardy my już jako praktycy możemy odpowiadać. I kolejnym rozwiązaniem jest poprawa poziomu cyfryzacji polskich samorządów, samorządów tych mniejszych i większych, poprzez budowanie kompetencji i świadomości w zakresie cyfryzacji zarówno wśród urzędników, jak i mieszkańców. Postęp cywilizacyjny, technologiczny bardzo szybko się zmienia, świadomość również się zmienia i wydawałoby się, że wszyscy za tym nadążamy, a jednak niekoniecznie, ponieważ w ciągu ostatnich lat jako Związek Miast Polskich ta korporacja samorządowa zgłaszała szereg różnych postulatów. I już od początku lat 90. zgłaszaliśmy postulat wprowadzenia standardów informatycznych, które byłyby wdrażane w naszych urzędach dla zapewnienia pewnej kompatybilności systemów w W skali ogólnopolskiej. Po drugie też warto przypomnieć, że jako Związek Miast Polskich zalecaliśmy od połowy lat 90. wprowadzenie takiego krajowego, ogólnopolskiego programu wsparcia dla budowy lokalnych systemów informacji przestrzennej. Ja dodam, że te systemy informacji przestrzennej są bardzo istotne, nie tylko ich dostęp do nich, nie tylko dla instytucji, dla organizacji, ale także dla mieszkańców. I postulowaliśmy właśnie wsparcie dla budowania tych lokalnych systemów informacji przestrzennej jako podstawę do zarządzania usługami i infrastrukturą i planowania rozwoju naszych gmin, naszych miast. Też chciałbym zwrócić uwagę na to, że jako miasta polskie chcielibyśmy, by rozumienie hasła Smart City, miasta inteligentnego, rozumieć we właściwy sposób. Chcielibyśmy odejść od tego, by rozumieć to jako tylko miasta posługującymi się nowoczesnymi technologiami, jako miasta, które wdraża szczególne rozwiązania w oparciu o nowoczesne technologie. My uważamy, że miasto jest smart, gdy jest mądrze zarządzane, wdraża rozwiązania w oparciu o współpracę z mieszkańcami i angażuje mieszkańców do uczestnictwa w zarządzaniu, także do korzystania z inteligentnych rozwiązań, w tym między innymi z zakresu internetu rzeczy. Wiążemy ogromne nadzieje z właśnie z podejściem zaprezentowanym przez ekspertów w projekcie Smart City 3.0. Ja tylko przypomnę, że ono właśnie zakłada wykorzystanie potencjału mieszkańców, zakłada, że miasta nieustannie się uczą, zarówno jako instytucje, ale też mieszkańcy są podatni na wiedzę, nowe informacje. Nasz Związek Miast Polskich wypromował i uczestniczy w budowie bardzo wielu narzędzi wspierających zarządzanie rozwojem na podstawie danych i pewnych informacji. Mamy toczące się prace nad systemem monitorowania usług publicznych w oparciu o dane GUS. Mamy monitor rozwoju lokalnego. Są to niezwykle przydatne narzędzia, które powinny być stosowane w każdym urzędzie administracji samorządowej.
Chciałbym teraz zwrócić uwagę na wyzwania, postulaty zgłaszane przez miasta. Po pierwsze, uważamy, że powinno nastąpić kompleksowe podejście do transformacji cyfrowej miasta. Tutaj bardzo duże nadzieje wiążemy we współpracę z działem administracji rządowej, który zajmuje się cyfryzacją. Rozwój kompetencji cyfrowych urzędników i mieszkańców w oparciu o wdrażane nowe technologie to jest bardzo istotne, szczególnie małe gminy borykają się z ogromnymi problemami w tym zakresie. Kolejna kwestia to stworzenie ram instytucjonalnych dla wdrożenia administracji. Tutaj potrzebna jest współpraca i współdziałanie z administracją rządową i tak by wdrożyć istotne narzędzia, które będą praktycznie wykorzystywane w naszych urzędach, co nie zawsze się zdarzało. Standaryzacja danych miejskich w skali ogólnopolskiej, tak by można było te dane porównywać do siebie i wdrażać odpowiednie rozwiązania. No i oczywiście udostępnienie danych miejskich w taki sposób, żeby mogli korzystać z tych danych mieszkańcy, by te wszystkie rozwiązania były inteligentne i łatwo przyswajalne. Kolejnym kierunkiem zgłaszanym przez miasta jest wykorzystanie potencjału technologii cyfrowych do zarządzania zasobami miasta. Mówię tutaj o kulturze organizacyjnej nie tylko naszych urzędów, ale także innych instytucji, organizacji. Mówię tu także o procesach, które powinny być zrozumiałe dla wszystkich tych, którzy ten potencjał technologii cyfrowej wykorzystują. No i kompetencje pracowników, o których już wspominałem, ale także wdrażanie w realizacji usług miejskich na odpowiednim poziomie. No i nabycie tych umiejętności z zakresu pozyskiwania, analizy, wizualizacji, przetwarzania czy stosowania danych cyfrowych, by były one zrozumiałe dla mieszkańców i wykorzystywane przez mieszkańców w codziennym funkcjonowaniu miasta, ale też istotne jest tworzenie centrów kompetencji wspierających transformację cyfrową. Kolejny kierunek to dostosowanie przepisów do wymogów e-administracji, na przykład eliminacja wymogu form papierowych. Niestety teraz mamy dualizm, on jest kosztowny, czasochłonny i zupełnie niepraktyczny. Kolejny element to wzmocnienie w przepisach wymogu interoperacyjności systemów informatycznych wykorzystywanych przez samorządy do zapewnienia integracji danych zbieranych przez systemy. Tutaj na przykład interpretacja przepisów RODO w kontekście potrzeb analitycznych danych miejskich dla potrzeb realizacji zadań samorządu. No i kolejny kierunki zgłaszane przez miasta to między innymi opracowanie standardów dla kluczowych zbiorów danych dotyczących infrastruktury drogowej, komunalnej, systemów transportowych, zieleni, bioróżnorodności, co jest teraz istotne w ostatnich czasach, i wypracowanie zasad i metod udostępniania danych miejskich, które pozwolą na publikację, utrzymanie wysokiej jakości danych, które będą wykorzystywane przez miasta. Dlatego też jako Związek Miast Polskich budujemy system monitorowania usług publicznych oraz monitor rozwoju lokalnego. Zwrócę na koniec uwagę jeszcze na bezpieczeństwo cyfrowe. To jest ogromne wyzwanie dla naszych samorządów, dla naszych urzędów, nawet w kontekście ostatnich informacji. Na to musimy być przygotowani i wdrażać odpowiednie rozwiązania. Tutaj najwięcej pomocy potrzebują w szczególności małe gminy, ale także i średnie miasta. Powinny być zapewnione odpowiednie programy. W tym telegraficznym skrócie chciałem zwrócić uwagę na te kwestie dotyczące miasta inteligentnego, wyzwania i kierunki działań, jakie powinny zostać podjęte i są podejmowane zarówno przez miasta, ale także administrację rządową oraz instytucje biznesu czy otoczenia biznesu. Dziękuję bardzo.